Witajcie na kanale I Ty Potrafisz. Jest luty, niedługo marzec i zaczną się wiosenne porządki wokół domów i posesji. Jeśli masz podpiwniczenie wykonane z takiej oto mozaiki i położyłeś ją jakiś czas temu, to ten film jest dla Ciebie. Elewacja mozaikowa, o ile jest świeżo położona, to wygląda bardzo ładnie. Kolory są żywe, co sprawia, że nasz dom zyskuje na wyglądzie. Niestety po dłuższym użytkowaniu, mniej więcej po kilku latach, pod wpływem działania wilgoci, mrozu, promieniowania U V, mozaika blednie, przebarwia się i osypuje, a nasze domy nie wyglądają już tak ładnie. Co zrobić, aby uzyskać efekt, który przywróciłby wygląd elewacyjnej mozaice? Z takim problemem zmierzę się właśnie w tym materiale filmowym. Jeśli masz podobne problemy, to zachęcam do obejrzenia filmu, polubienia i zasubskrybowania kanału oraz zostawienia komentarza. Od czegoś trzeba zacząć, więc przyjrzałem się dokładnie mozaice, a zwłaszcza jej stopniu wyblaknięcia, przebarwień oraz czy jej ziarenka się nie obsypują. Następnie udałem się do sklepu budowlanego, gdzie się okazało, że do renowacji mozaiki dostępne są specjalne lakiery. Przy znacznym wypełznięciu czy zagubieniu kolorów sprzedawca powinien dobrać nam odpowiedni jego kolor. Więc ważne jest, aby znać symbol zastosowanej mozaiki albo przybliżony jej kolor. Pamiętajcie, w takim przypadku nie wybieramy lakieru bezbarwnego, jak to oglądałem na pewnym filmie YouTube. Jest to bez sensu, gdyż utrwalimy tylko wyblaknięcia i przebarwienia. Po zakupie lakieru w odpowiednim kolorze należy dokładnie go wymieszać. Najlepiej mieszadłem zamocowanym w wolnoobrotowej wiertarce. Jest to ważne i tu nie będę się rozgadywał, gdyż sami wiecie dlaczego. Zdegradowaną powierzchnię należy odpowiednio przygotować, czyli odpylić i odtłuścić. Wymieszany preparat możemy nakładać wałkiem, ale niezbędny jest pędzel, którym wprowadzimy lakier we wszelkie nierówności i wgłębienia. Tak prezentuje się podpiwniczenie po położeniu pierwszej warstwy preparatu. Przebijają się tu jeszcze białe plamy, co świadczy o tym, iż czynność tą należy powtórzyć przynajmniej jeszcze raz.
Ostateczny wygląd elewacji po położeniu drugiej warstwy jest taki, jaki widzicie teraz. Ale jak długo taka będzie? Czy wytrzyma przynajmniej siedem lat? Niestety na odpowiedź musimy jeszcze trochę poczekać. Jeśli podobało się Tobie to wideo, to zachęcam do jego polubienia, udostępnienia oraz zostawienia komentarza pod nim. W komentarzu możesz też pytać o szczegóły związane z prezentowanym zagadnieniem. Zachęcam również do zasubskrybowania kanału, gdyż są w nim prezentowane zagadnienia, które mogą Ci się przydać. Pozdrawiam obecnych i przyszłych subskrybentów kanału, no i tradycyjnie do następnego filmu.